Cześć, witajcie, cześć Kamil, Marcin Okuniewicz z tej strony. Nagrałem tutaj dla Ciebie tą recenzję Twojego serwisu i bloga, tak jak rozmawialiśmy. I od razu powiem, że bardzo mi się to podoba. To jest fajny proces, przez który ludzi przyprowadzasz, czyli te bezpłatne konsultacje tutaj. Potem jest oczywiście też ankieta i to jest takie fajne doświadczenie dla odwiedzającego Wasz serwis. Mam mało uwag właściwie, jedynie co tutaj o, widać Ciebie, widać właśnie najnowsze wpisy. Jest wsparcie, wszędzie są właściwie jakieś wezwania do działania, czyli call to action. Tutaj też, że można napisać, tutaj też można zajrzeć na bloga i tak dalej, cały czas coś się dzieje. Ewentualnie tutaj przy tym newsletterze, rozumiem, że Wy macie takie podejście właśnie minimalistyczne, czyli nie budujecie tak na masę swojej listy mailingowej, ale można by czymś zachęcić, tak? Jakiś magnes tutaj powiedzmy zrobić. Dlaczego ludzie się mają na wasz newsletter zapisywać i wtedy ich zachęcić. Taka jedna wskazówka niewielka. Tutaj też nie ma właściwie jakiegoś wezwania do działania, a jest to tak jakby oddzielna strona, co nie? Bo jak tutaj mamy pierwszą, tu gdzieś mamy tak jakby drugą. Też mogło być jakieś wezwanie do działania, żeby coś zrobić, albo nawet w tym miejscu zapis na newsletter, tak? Zrobić taki po prostu feature box i zrobić zapis na newsletter. Gdyby się dało, to byłoby, myślę, ok. No chyba że właśnie nie zależy Wam na budowaniu listy mailingowej, tylko bardziej na tych konsultacjach, bo tam i tak ludzie podają swój adres mailowy. To co ja bym zrobił, gdybym miał taką możliwość, to tutaj po prostu podałbym jedną lub dwie osoby zadowolone, krótki cytat, jakąś krótką taką referencję, recenzję tego, że faktycznie to, co robicie, jest świetne, jest dobre i gdzieś tam ludziom pomogło w tym, żeby osiągnąć swoje cele związane właśnie z tym e-mail marketingiem. Czyli tutaj kogoś zacytować, podać imię, nazwisko albo adres serwisu i to jest taki dowód społeczny, czyli ludzie od razu, no konsultacje są niby bezpłatne, ale to już jest poważna rzecz, czyli warto by taki dowód społeczny zawrzeć. Ludzie wtedy widzą, komu się to spodobało, ktoś z tego skorzystał i warto to sobie przejść. A poza tym no to jest świetna w ogóle strona. Co jeszcze, do czego tutaj bym powiedzmy delikatnie bym zmienił, mógłbym Wam ewentualnie zasugerować, tak, jeśli chcecie. Tak, wchodzi się na waszego, najeżdża się tutaj na tego bloga, to od razu się wyświetlają tutaj kategorie. I od razu ludzie, powiedzmy, to jest dobre, bo ludzie mogą sobie wybrać, ale lepsze by było zrobić oddzielną zupełnie stronę, bo zobacz, jeśli zrobimy teraz tutaj kategorię, to muszę klikać i od razu wybrać. A jeśli sobie zrobisz Gdybyś tutaj sobie zrobił oddzielną stronę, wtedy nie masz czegoś takiego po wejściu na bloga, ale właśnie masz te kategorie. Czyli to, co masz tutaj, to powinno się pokazać tutaj, teraz, w tym momencie. Taka drobna zmiana, rozumiesz? Czyli teraz ludzie wchodzą i powinno być nie 15 portali, tylko powinno być e-mail marketing, bla, bla, bla. Teraz 3-4 wyodrębnione z tej kategorii wpisy, zapis na newsletter albo przeprowadź ankietę, tak? Bezpłatne konsultacje. Znowu nowa kategoria, czyli kolejna to jest e-mail, tak? Znowu 3-4 najlepsze wasze artykuły na podstawie tego, gdzie wiecie, które artykuły ludzie najlepiej czytają. Znowu przeprowadź ankietę, czy też bezpłatne konsultacje, albo zapis na listę, chociaż może być i to, i to. I tak zrobić ze wszystkimi rzeczami. Czyli to jako oddzielna strona. To bym Wam zasugerował. Nie wiem, czy będzie Wam się chciało to zrobić, czy nie, razem z zespołem. Ale myślę, że to jest dobre, bo to zyskuje bardzo na popularności tego typu właśnie, to się nazywają strony z zasobami. Czyli jak wchodzicie na bloga i macie od razu stronę taką jakby z zasobami, czyli ludzie wiedzą, że tak to u Was funkcjonuje. Od razu tak jakby jest przejrzystość. Tutaj niby to jest, ale nie wykorzystujecie tego w pełni. Warto to wtedy zmienić. Ewentualnie to można by usunąć też szukaj, no bo ludzie i tak sobie mogą spokojnie, to ludzi rozprasza. Zamiast tego szukaj, może zapis na newsletter, tak? Najnowsze wpisy. To zauważyłem też, że jak macie to na stronie głównej dwa paski, czyli macie pasek normalnie, podstawowy pasek i pasek boczny w stronie podstawowej, to jak się najedzie na konkretny wpis, to to się dalej nie zmienia. Czyli dalej jest to samo. To właściwie ludziom nic nie daje tutaj w tym wpisie, a tak jakby trochę rozprasza uwagę. No wiadomo, że potem to znika, bo tego nie ma tutaj w tym momencie dalej, czyli już jest sam wpis, ale gdzieś tam na początku jest. To trochę rozprasza. Poza tym świetne tutaj rozplanowanie, bardzo pomocne są te wpisy u Was. No i tutaj znowu skupiacie się mocno na promowaniu social media. Jeśli to Wam się sprawdza, to ok. Ja ewentualnie bym zrobił tutaj po prostu zapis na newsletter w tym miejscu, bo to jest dużo, dużo większa skuteczność. Tutaj macie komentarze, tak? Czyli ludzie widzą, że są zapisy i ewentualnie tutaj klikną, może skomentują, jeśli im się uda. Nie ma wezwania do działania, tak? Powinno być wezwanie do działania. Teraz się zapisz na newsletter, bo dostaniesz to i to, albo skomentuj, bo dostaniesz to i to.
Powinno być wezwanie do działania. Wtedy ludzie wiedzą, że o coś w ogóle prosicie, żeby byli zaangażowani. Chociaż i tak widzę, że macie sporo macie komentarzy. Tutaj dopiero jest właśnie newsletter, czyli zanim ludzie tu zjadą, no to myślę, że sporo czasu minie, o ile w ogóle się domyślą, żeby to zrobić. No to takie dwie wskazówki, powiedzmy, tak, czy tam trzy. Zrobić referencję od ludzi na pierwszej stronie, żeby od razu było widać, że ktoś Was poleca. Zrobić właśnie stronę z zasobami, czyli nie w ten sposób, tylko zrobić zasobową stronę. Myślę, że z tym też można by ewentualnie tak zrobić w ten sposób, bo tutaj ludzie właśnie też niepotrzebnie już tutaj wybierają. No i powiedzmy gdzieś tutaj sobie dodać pasek zapisu, albo też właśnie te bezpłatne konsultacje, bo skąd się biorą u Was czytelnicy na tym blogu, tak? Jeśli wchodzą na pierwszą stronę, to jest ok, ale jeśli większość Waszego ruchu jest skierowana właśnie na Wasze artykuły i stąd bierze Wasz się ruch, nie wiem, z grup na Facebooku, gdzieś tam z jakichś wyszukiwarek, czy może gdzieś w jakiś inny sposób jeszcze promujecie Wasze właśnie posty, no to tutaj ludzie trafiają. I to jest to, co ludzie widzą. Czyli widzą, że chcecie, żebyście ich polubili na Facebooku czy na Twitterze i ewentualnie żebyście skomentowali. Tak? Więcej ludzie tutaj nie widzą, czyli na tym się kończy. No i wiadomo, że każdy ma newsletter. Newsletter też można by zrobić jako powiedzmy jakiś magnes, czyli zachęta, czyli 5 kroków do tego, żeby, 3 sposoby na to, żeby i tak dalej, i tak dalej. To na pewno wiecie, jak to robić, ale wiadomo, nieraz może taka wasza jest filozofia, żeby nie budować listy mailingowej, ale bardziej skupiać się na czymś innym. No to tyle z mojej strony, tak? W ogóle bardzo mi się podoba. Widzę, że sporo pracy włożyliście w to. Gratulacje, no i życzę wielu sukcesów. Mam nadzieję, jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam, cześć.